Dzisiaj składamy klawiaturę. Skoro mamy już nowy rok, to wydaje mi się, że lepiej rozpocząć go nie można, aniżeli od składania klawiatury. Klawiatury, która wydaje mi się, że może być całkiem ciekawa, więc może rzućmy okiem na podzespoły. O, w ramach współpracy dostałem od Akko cały zestaw, który przyda nam się do złożenia dzisiejszego sprzętu. Są tutaj keycapy, są tutaj switche, jest nawet podkładka, która będzie nam prawdopodobnie kolorystyką pasować do całego zestawienia, ale najważniejsze jest to. To MonsGeek M jeden D I Y Kit, czyli właśnie kit, z którego można skorzystać przy budowie własnej klawiatury. Całość kosztuje chyba w okolicach stu pięćdziesięciu czterech euro, czyli jakieś siedemset pięćdziesiąt złotych w bardzo luźnym przeliczeniu. No więc rzućmy sobie okiem na poszczególne komponenty, jak to wygląda, z czego zostało zrobione, no a finalnie złóżmy klawiaturę i zobaczymy, jak będzie ona wyglądała. Wypada zacząć od słów, że MonsGeek jako kit wypada dosyć kusząco. Na niemieckiej stronie Akko D, do której linki znajdziecie w opisie, wpadły dwa warianty. Jeden bardzo przystępny cenowo, ale i prostszy. Za sześćdziesiąt euro mamy bezprzewodowość wspartą o bardzo klasyczną budowę. Drugi, czyli mój dzisiejszy, to aluminium C N C. No i powiem Wam, że patrząc na wycenę, oba są konkurencyjne wobec takich propozycji jak Akko pięćdziesiąt siedemdziesiąt pięć S czy M O T zero zero siedem S V dwa. Monsgeeki można kupić po prostu taniej. Wersje kolorystyczne różne. Do mnie trafił perłowy biały z przyjemnym refleksem uzupełnionym o dwa miedziane segmenty na bokach. Całość zamknięta w formacie siedemdziesiąt pięć procent exploded, gdzie strzałki czy klawisze funkcyjne są wydzielone, a prawy górny róg uzupełnia gałka. Zapytacie, ile takie maleństwo waży? Finalnie bez stabilizatorów, bez switchy oraz nakładek jest to tysiąc siedemset dziesięć gramów, czyli mniej więcej tyle, ile przybyło mi na święta, przy czym ja to, co mi przybyło, zgubię, a ta klawiatura pozostanie po prostu dosyć ciężka. W zestawie z klawiaturą przewód skręcany, ale gumowy, podstawowy, fajnie, że jest, natomiast mój jakoś super na biurku się nie układał, mógł być lepszy. Stabilizatory Akko przykręcone do P C B, jest też samoprzylepny papier, aby zastosować tape moda, czy teflonowe wkłady docięte pod stabilizatory, które także można wykorzystać pod force break moda. A, no i mamy też komplet śrubek, gdyby coś nam się zgubiło. Generalnie klawiatura przychodzi zatem w przyzwoitym zestawie. Przejdźmy do samej klawiatury. Wykonanie z zewnątrz bardzo przyzwoite, całość skręcona na kilka śrub, nie mamy opcji regulacji, natomiast znajdują się tutaj gumowe stopery na spodzie. Wewnątrz dostajemy matę antyprzepięciową do wykorzystania, piankę spodnią, plate pięciopinowy z hotswapem i tutaj warto wspomnieć, że na stronie producenta pojawia się informacja o hotswapie od T T C, natomiast w moim konkretnym egzemplarzu pojawił się Kailh, więc być może jakaś nieścisłość, a być może po prostu zaszły zmiany, które jeszcze nie zostały wprowadzone albo w moim egzemplarzu, albo na stronie producenta. Układ diod południowy, dostęp do stabów przykręcanych, całość to gasket osadzony na silikonach, niestety nie szczególnie elastyczny, bo finalnie o ile plate to polikarbon, to został on zespolony kilkoma śrubkami z P C B, no i przy okazji nie zauważycie tutaj zbyt dużo wycięć, otworów, więc na flex raczej przesadny nie liczcie. Zresztą między plate'em a P C B znajduje się jeszcze jedna cieniutka mata dedykowana pod switche oraz kolejna warstwa pianki. I to jest rzecz jasna obszar pod dyskusję, ponieważ nie wszyscy są fanem pianek upchanych bezpośrednio do klawiatury. Z mojej perspektywy sytuacja wygląda następująco. Jeżeli już kupujemy takiego kita, to lepiej jest mieć, aniżeli nie mieć, no i później ewentualnie decydować o wykorzystaniu poszczególnych elementów. Także ja prawdopodobnie te pianeczki zostawię, A teraz rzućmy okiem na switcha. I tutaj wybór padł na akko C S Snow Blue Grey. Uznałem, że jest to doskonała opcja do białej obudowy i reszty kompozycji. Są one liniowe, pięciopinowe i z tego co się orientuję są to jedne z pierwszych albo nawet pierwsze pięciopinowce od akko z szaro-niebieskim housingiem, no i białym stemem. Wewnątrz sprężyna pojedyncza, trochę szkoda, switche pozbawione smarowania, niestety. I nad tym ubolewam, bo musiałem je samodzielnie dosmarować. A taki proces jest dla mnie absolutną katorgą. Wiem, że są ludzie, którzy kochają smarowanie switchy i jest to dla nich czynność wybitnie relaksująca, natomiast ja po kilku rundkach spędzonych z różnymi partiami switchy w tym momencie czuję, jakbym wegetował przy komputerze i jedyne co mnie ratowało, żebym nie zasnął, to było oglądanie Chainsaw Mana w tle i to wszystko. W każdym razie switch jest liniowy, bez smarowania, lekko pingujący i lekko szorstki. Nie jest to z pewnością wybór najlepszy technicznie, dobrze wyglądający owszem, natomiast dla gładkości, a już zdecydowanie oszczędności czasu, szedłbym w inne liniowce z Factory Lubem. No i kończymy na nakładkach, które wyglądają w ten sposób, bo bardzo, ale to bardzo mocno zależało mi na tym, aby utrzymać taki chłodny, trochę zimowy look. Mamy tutaj profil M D A od akko w kolorystyce Carolina Bloom, zestaw dwustu dwudziestu siedmiu nakładek, bardzo elegancki, główny obszar biały, otoczka z błękitu, no i trochę granatu jako akcenty, które można sobie wrzucić. Znaki i symbole są białe albo błękitne, no i wygląda to moim zdaniem wybornie. Oczywiście są to P B T-ki, double shoty, które nie są R G B lubne, ale to żaden problem, na podświetleniu mi akurat nie zależało. Wracając jeszcze do samego profilu M D A, w bardzo dużym uproszczeniu jest to powiedzmy zespolenie krzywizny Cherry z kształtem X D A. W moim wypadku lepiej nie można było trafić. No i co, skoro znamy już poszczególne elementy, to zabierzmy się za złożenie tej siedemdziesięciopięcioprocentówki. Całość rozpocząłem od rozkręcenia klawiatury, a następnie odpięcia samego P C B. Finalnie P C B odkręciłem od plate'a, zamontowałem podkładki pod stabilizatorem, umieściłem ponownie piankę pod switchem, no i skupiłem się na smarowaniu samych stabów, które później przykręcę do P C B śrubami. Przyszedł czas na złożenie klawiatury, więc zakładam plate'a, następnie skręcam samo urządzenie, wcześniej podpinając zasilanie, no i mogę zabrać się za switcha. Switche wchodziły gładko, więc nie pozostało mi nic innego jak rozpocząć proces zakładania keycapów, dobierając kolorystykę, którą uznałem za słuszną. No i klawiatura gotowa.
Tak się porobiło, że mamy kolejny dzień, dopiero dzisiaj skończyłem składanie tej klawiatury, natomiast mogliście ją zobaczyć na przebitkach i wygląda moim zdaniem naprawdę bardzo, ale to bardzo ładnie. Oczywiście sam MonsGeek jako konstrukcja, jako D I Y kit może nie jest najbardziej wyszukany pod kątem designu, ale solidności czy też łatwości w kompletowaniu, składaniu nie mogę mu odmówić i jak widzicie na załączonym obrazku może on wyglądać naprawdę atrakcyjnie. Was pewnie interesuje przy tej klawiaturze taka rzecz jak obsługa aplikacji. Jest Q M K, więc generalnie ogromna zaleta z perspektywy pełnej modyfikacji każdego przycisku. Podświetlenie, makra. Mówiąc o takim swoistym customie, jest to mega dobra decyzja i fajnie, że właśnie obsługa Q M K się pojawiła. Z moich wrażeń definitywnie to, o czym mówiłem wcześniej, ten gasket zbyt dużej gasketowości nam nie daje. Po prostu jego finalna elastyczność przy codziennym użytkowaniu jest na tyle niewielka, że trudno brać ją jako główny atut przy doborze całej konstrukcji. Niemniej solidność wykonania, no i naprawdę dobre jak na stok stabilizatory wymagające po prostu nasmarowania, włożenia i to wszystko. Super. Dodatkowo keycapy bardzo, ale to bardzo cieszę się z tego, że wybrałem akurat tą konkretną kolorystykę, chociaż jak pewnie zdążyliście zauważyć, zmieniłem spację na białą. Dlaczego? Już Wam pokazuję tylko, gdzie ja mam tą spację ciemną. O, tu jest. Nie wiem w zasadzie, czy tutaj to zobaczycie, najwyżej dorzucę Wam przebitki, no chyba tutaj nie widać. W każdym razie pojawiają się takie delikatne smugi, jaśniejsze związane z odlewem i jest to keycap, który prezentuje się z całego kompletu najgorzej, dlatego też finalnie postawiłem na tą białą spację i w sumie to chyba pasuje ono tutaj znacznie lepiej. Może nawet pokusiłbym się o zdjęcie tych ciemniejszych keycapów, no ale na nich są te fajne zwierzątka, więc jak sobie ich odmówić. Akustyka, no mogliście posłuchać, więc zależnie od tego, jakie są wasze preferencje, albo ten dźwięk będzie Wam się podobał, albo niekoniecznie. Pamiętajcie, że nie zastosowałem tape mode'a, po prostu zostawiłem obecne tutaj pianki i to wszystko. No ten klik jest taki całkiem cichutki, przyjemny dla ucha, nawet biorąc pod uwagę, że są to switche liniowe, nie żadne silenty, tylko właśnie klasyczny liniowy switch po prostu e, przesmarowany. A mówiąc o switchach, jeżeli macie cierpliwość do dosmarowywania, to T C S Snow Blue Grey po przelubowaniu tracą marginalną pingowatość czy też szorstkość, po prostu trzeba trochę czasu na nie poświęcić, więc nie pozostaje mi nic innego, jak zapytać Was po prostu o ocenę. Jak podoba Wam się ta klawiatura? Warto wspomnieć, że jeżeli już jest cała wyposażona, to aktualnie waży jakieś tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt gramów, także sporo, na biurku jest stabilna. No ale właśnie, czekam na Wasze ocenki, co o niej sądzicie, co ewentualnie byście w niej zmienili, poprawili. Prywatnie troszkę ubolewam nad tym, że ten tańszy build jest wyposażony w bezprzewodowość, a tutaj no niestety takiej bezprzewodowości nie mamy, bo jeżeli by była, to nawet zastanawiałbym się, czy nie zostawić go na własnym biurku ze względu na całokształt, no i fakt, że mamy tutaj układ Exploded siedemdziesiąt pięć procent, który jest moim preferowanym, ulubionym i to z nim jako daily się nie rozstaje. W ogóle dobrze się złożyło, że pierwszy film w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku na kanale to jest właśnie film dotyczący esencji tego kanału, czyli klawiatur. Udało się zrobić budowanie klawiatury, no i miejmy nadzieję, że takich buildów w najbliższych dwunastu miesiącach będzie więcej, więcej i więcej. A żeby tak było, to zostawcie łapeczkę w górę pod tym filmem, żebym wiedział, że całość Wam się spodobała. Jakiś komentarz zasięgowy pod spodem, będę niezwykle wdzięczny. Subskrybujcie kanał, wpadajcie na Instagrama, TikToka, Discorda, gdzie możecie również kupić smar od Zaksina. A ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się, na razie, cześć.